Laptop Acer Aspire 5. Demonstrowany model laptopa pozwoli Ci cieszyć się z najwyższej jakości multimediów i zaawansowanych programów. Odtąd filmy w wysokiej rozdzielczości czy nowoczesne gry przyniosą Ci jeszcze więcej satysfakcji dzięki ultramocnemu procesorowi Intel Core i7 ósmej generacji. Wydajność sprzętu dodatkowo podnosi karta graficzna Nvidia o pojemności 2 GB. Natomiast obecność 8-gigabajtowej pamięci RAM pozwoli Ci nie tylko na swobodne przeglądanie multimediów, ale i na ich szybką edycję. Płynność działania prezentowanego sprzętu wspiera trwały i energooszczędny dysk SSD o pojemności 256 GB, który idealnie sprawdzi się jako archiwum dla dokumentów, filmów, zdjęć i muzyki. Podczas oglądania ulubionych filmów i seriali na ekranie o przekątnej 15,6 cala w rozdzielczości Full HD zachwycą Cię żywe, nasycone kolory. Warto również wspomnieć o obecności technologii IPS, która zagwarantuje Ci wyraźny obraz bez utraty intensywności, nawet pod dużym kątem. Laptop Acer Aspire 5 dedykowany jest osobom, które chcą komfortowo korzystać z zaawansowanych programów, aplikacji i multimediów.